Dzień dobry, kochani. Dzisiaj przeczytam Wam książeczkę Beatrix Potter pod tytułem Pani Mrugalińska. Zapraszam do słuchania. Pani Mrugalińska. Dawno temu żyła sobie dziewczynka imieniem Lusia, która mieszkała na lipowej farmie. Była bardzo grzeczna, tylko ciągle gubiła chusteczki do nosa. Któregoś dnia mała Lusia przyszła na podwórko płacząc, a płakała rzewnymi łzami. Zgubiłam chusteczkę do nosa, 3 chusteczki i fartuszek. Widziałaś je może, Burko? Bura kotka była zajęta myciem białych łapek, więc Lusia zwróciła się do pstrokatej kury. Sylwko pstrokatko, znalazłaś może 3 chusteczki do nosa? Ale kura uciekła do stodoły gdacząc. Chodzę boso, boso, boso. Potem Lusia zapytała o chusteczki siedzącego na gałęzi koguta Rafała. Kogut popatrzył na Lusię z ukosa błyszczącym czarnym okiem i przefrunął nad umożliwiającymi przejście przez murek schodkami. Lusia wspięła się na schodki i podniosła wzrok na wzgórze za lipową farmą, które wznosiło się wysoko, wysoko w chmury, jakby nie miało wierzchołka. Zdawało się jej, że hen, hen na trawie rozrzucone są jakieś białe przedmioty. Lusia wspinała się na górze tak szybko, jak pozwalały jej na to krótkie nóżki. Biegła stromą ścieżką coraz wyżej i wyżej, aż lipowa farma znalazła się nisko w dole. Tak, że dziewczynka byłaby w stanie wrzucić kamyk do komina swojego domu. Wkrótce doszła do źródełka tryskającego ze zbocza wzgórza. Ktoś ustawił na kamieniu cynowe wiaderko, aby nałapać wody, ale woda już się przez nie nie przelewała, ponieważ wiaderko było nie większe niż kieliszek do jajka, a tam, gdzie piasek na ścieżce był mokry, widoczne były czyjeś maleńkie ślady. Lusia pobiegła dalej. Ścieżka skończyła się pod ogromną skałą. Rosła tam niska zielona trawa i stały podpiórki z łodyg paproci, na których rozciągnięto sznurki splecionego sitowia, a obok leżał stos malutkich spinaczy do bielizny. Ale ani śladu chusteczek do nosa. Było tam jednak coś jeszcze. Drzwi, które prowadziły prosto do wnętrza wzgórza, a za nimi ktoś śpiewał.
Jak lilia białe i czyste, och, falbanki tak uroczyste, och, gładkie i jedwabiste, i żadnej plamki zaiste, och. Lusia zapukała raz i drugi, przerywając tą piosenkę. Cienki, wystraszony głosik zawołał. Kto tam? Lusia otworzyła drzwi. Jak sądzicie, co się za nimi znajdowało? Przytulna, czysta kuchnia z kamienną posadzką i drewnianymi belkami. Dokładnie taka jak inne wiejskie kuchnie. Jedynie strop był tak niski, że Lusia niemal dotykała go głową, a rondelki i patelnie małe jak wszystko w tym miejscu. W pomieszczeniu unosił się miły, ciepły zapach prasowanych rzeczy, a przy stole z żelazkiem w dłoni stała grubiutka, niska osóbka, wpatrująca się teraz z niepokojem w Lusię. Jej wzorzysta sukienka była podwinięta, a pasiasta halka przewiązana szerokim fartuchem. Mały, ciemny nosek zaczął węszyć, węszyć i sapać, a oczy zaczęły mrugać i mrugać. Pod czepkiem natomiast, tam, gdzie Lusia miała blond loczki, osóbka ta miała kolce. Kim jesteś? Zapytała Lusia. Widziałaś może moje chusteczki do nosa? Osóbka dygnęła. Och, tak, jeśli pani pozwoli, przepani, nazywam się pani Mrugalińska. Och, tak, jeśli pani pozwoli, przepani, doskonale krochmale. Po czym wyjęła coś z kosza na bieliznę i rozłożyła na kocu do prasowania. A to co takiego? Zaciekawiła się Lusia. Czyżby moja chusteczka do nosa? Och nie! Jeśli pani pozwoli, przepani, to szkarłatna kamizelka należąca do koguta Rafała. Uprasowała ją i złożyła, a potem położyła z boku. Następnie zdjęła coś jeszcze ze stojaka na pranie. Czyżby to był mój fartuszek? Zapytała Lusia. Och nie! Jeśli pani pozwoli, przepani, to adamaszkowy obrus należący do pani Strzyżyńskiej. Proszę spojrzeć, jaki poplamiony porzeczkowym winem. Bardzo trudno je sprać, stwierdziła pani Mrugalińska.
Nos pani Mrugalińskiej zaczął węszyć, węszyć i sapać, a oczy zaczęły mrugać i mrugać, a ona sama zaś wyjęła z pieca kolejne gorące żelazko. O, tu jest jedna z moich chusteczek do nosa! Wykrzyknęła Lusia. A tu jest mój fartuszek! Pani Mrugalińska uprasowała go i ułożyła falbanki. Och, jaki jest śliczny! Zachwyciła się Lusia. A to długie, żółte, z palcami przypominające wyglądem rękawiczki? Co to takiego? Och, to para pończoch należąca do Sylwki Pstrokatki. Proszę spojrzeć, jak zniszczyła pięty, grzebiąc na podwórku. Wkrótce będzie chodzić boso, oświadczyła pani Mrugalińska. A tu jest jeszcze jedna chusteczka do nosa, ale nie moja. Ta jest czerwona. Och nie, ta należy do pani Królikowej i naprawdę mocno pachniała cebulą. Musiałam ją prać oddzielnie, a i tak nie mogę pozbyć się tego zapachu. Tu jest jeszcze jedna moja, ucieszyła się Lusia. A co to za zabawne małe białe rzeczy? To para rękawiczek należąca do kotki Burki. Muszę je tylko uprasować. Bierze je sama. Jest i moja ostatnia chusteczka do nosa, wykrzyknęła Lusia. A co się moczy w miseczce z krochmalem? Małe gorsy koszul należących do Janka Jaskółki. On jest taki wymagający, westchnęła pani Mrugalińska. No dobrze, prasowanie skończone. Teraz przewietrzę niektóre rzeczy. A czyje są te miękkie, puszyste ubranka? Zapytała Lusia. Och, to wełniane płaszczyki należące do małych owieczek z farmy na Wysokiej Górze. To ich okrycia można zdejmować? Zdziwiła się Lusia. Och tak, jeśli pani pozwoli, przepani, proszę spojrzeć na oznaczenia na rękawie. Ten ma znak farmy przy strumyku, a te trzy pochodzą z lipowej farmy. Zawsze zostają oznaczone przed praniem, wyjaśniła pani Mrugalińska. Po czym zaczęła rozwieszać różnego rodzaju rzeczy we wszystkich rozmiarach. Małe brązowe mysie płaszczyki, czarną aksamitną krecią kamizelkę, czerwony frak bez ogona należący do wiewiórki zwanej Chrupusiem, bardzo skurczony błękitny kubraczek króliczka Piotrusia oraz nieoznaczoną halkę, która zgubiła się w praniu. I w końcu kosz był pusty.
Potem pani Mrugalińska zaparzyła herbatę. Filiżankę dla siebie i filiżankę dla Lusi. Usiadły na ławce przy kominku i spoglądały jedna na drugą. Dłoń pani Mrugalińskiej, w której trzymała filiżankę z herbatą, była bardzo, bardzo brązowa i bardzo, bardzo pomarszczona od mydlin, a z całej jej sukienki i czepka sterczały ostro zakończone kolce, więc Lusia nie chciała siedzieć zbyt blisko. Kiedy skończyły pić herbatę, zawiązały ubrania w tobołki, chusteczki Lusi natomiast zostały złożone wewnątrz jej czystego fartuszka i spięte srebrną agrafką. Potem zasypały ogień ziemią, wyszły z domu, zamknęły drzwi na klucz i schowały go pod progiem. Następnie Lusia i pani Mrugalińska podreptały w dół wzgórza, niosąc tobołki z ubraniami. Gdy tak szły ścieżką, z paproci przez cały czas wychodziły do nich małe zwierzęta. Jako pierwszych spotkały króliczka Piotrusia i jego kuzyna Benjamina. Pani Mrugalińska wręczała wszystkim ich pachnące, czyste ubranka, a zwierzątka i ptaszki były jej bardzo wdzięczne. Tak więc u stóp wzgórza, gdy dotarły do przejścia w murku do niesienia nie zostało nic oprócz jednego małego tobołka Lusi. Lusia wspięła się po schodach z tobołkiem w dłoni, po czym odwróciła się, aby powiedzieć dobranoc i podziękować praczce. Wydarzyło się jednak coś bardzo dziwnego. Pani Mrugalińska nie poczekała ani na podziękowania, ani na zapłatę za pranie. Biegła co sił w nogach na szczyt wzgórza i gdzie był jej biały czepek z falbankami, i jej szal, i sukienka, i halka. I jak mała się stała, i jaka brązowa, i pokryta kolcami. No cóż, pani Mrugalińska była po prostu jeżem. Niektórzy powiedzą pewnie, że mała Lusia zasnęła na schodkach przy murku, ale wówczas jak mogłaby znaleźć trzy czyste chusteczki do nosa i fartuszek spięte srebrną agrafką? A poza tym ja widziałam te drzwi prowadzące do wnętrza wzgórza, zwanego Kocurzym Grzbietem. Co więcej, doskonale znam drogą panią Mrugalińską. Koniec. Mam nadzieję, że słuchaliście uważnie. I teraz mam do Was kilka pytań. Pierwsze pytanie. Jak miała na imię bohaterka książeczki?
Bardzo dobrze, Lusia. Drugie pytanie. Co ciągle gubiła Lusia? Świetnie, chusteczki do nosa. Trzecie pytanie. Gdzie Lusia znalazła swoje zagubione rzeczy? Super! U pani Mrugalińskiej. I ostatnie pytanie. Kim była pani Mrugalińska? Tak, pani Mrugalińska była jeżem.